Słońce było już wysoko, gdy dotarłam do owoców i warzyw u Kowalskich, naszego rodzinnego sklepu w małym miasteczku pod Poznaniem. To był ten rodzaj poranka, kiedy wszystko wydaje się wolniejsze, poza osami, które uparcie krążyły wokół skrzynek z malinami. Mama wysłała mnie, żebym dopilnowała dostawców, chociaż szczerze wolałabym robić cokolwiek innego. Marto, widziałaś mój notes z zamówieniami? Krzyknęła ciotka Ewa z kasy, jednocześnie trzymając dziecko na biodrze i wydając resztę starszemu panu. Pewnie leży gdzieś rzucony, jak zawsze, odparłam z ironicznym uśmiechem. Nasza codzienność była chaotyczna, głośna, a jednak w dziwny sposób kochana. Wtedy usłyszałam ten charakterystyczny dźwięk, silnik starego, czerwonego żuka toczącego się po bruku przed sklepem. Wiedziałam, kto to, jeszcze zanim spojrzałam w tamtą stronę. Tylko on przywoził świeże produkty codziennie o tej samej porze, niemal jak rytuał. Marek wysiadł z auta powoli, poprawiając kaszkiet na ciemnych, lekko potarganych włosach. Wysoki, o ramionach wyrobionych pracą na polu, miał na sobie sprane dżinsy i koszulę w kratę, której podwinięte rękawy odsłaniały muskularne przedramiona. Dzień dobry, powiedział tym niskim, lekko zachrypniętym głosem, który zawsze przykuwał moją uwagę. Dzień dobry, panie dostawco, odpowiedziałam, krzyżując ręce i udając, że go surowo oceniam. Co dzisiaj mamy? Najlepsze ziemniaki w całej Wielkopolsce, rzucił z pewnością w głosie, zaczynając rozładowywać skrzynki. Przesunęłam dłonią po jednej z bulw, celowo powoli, jakby oceniając jej kształt. Mam nadzieję, że to nie jest tylko marketing. Uśmiechnął się kącikiem ustęp. Jeśli nie będą dobre, to gratis. Podniosłam brew. Będę pamiętać. Podczas gdy przenosiliśmy skrzynki na zaplecze, w jego spojrzeniu było coś, czego wcześniej nie zauważałam. Trochę powagi, trochę ciepła. Wiesz, te ziemniaki mają swoją historię, powiedział nagle. Rosły na ziemi, którą odziedziczyłem po dziadku. Każdy z nich widział mój pot i trochę łez, ale też sporo radości. Patrzyłam na niego dłużej, niż wypadało. Czyli sprzedając je, sprzedaję kawałek ciebie? Zapytałam pół żartem. Może, odparł cicho. Ale jeśli już, to cieszę się, że właśnie ty. Serce zabiło mi mocniej. Przez moment wszystko wokół, szelest reklamówek, rozmowy klientów, brzęczenie os przestało istnieć. Kilka godzin później, gdy układałam jabłka na półce, ciotka Ewa pojawiła się obok, z tym swoim spojrzeniem, które zdradzało, że wie więcej, niż mówi. To ten Marek, o którym mówiłaś? Zapytała z udawaną niewinnością.
Nie mówiłam o żadnym Marku, odburknęłam. Aha, jasne. Ale widziałam te uśmieszki, rzuciła i odeszła, zostawiając mnie z myślami. Przez następne dni Marek pojawiał się jak w zegarku. Rozmowy robiły się coraz dłuższe. Pewnego ranka, kiedy znów przenosiliśmy skrzynki, zapytałam. Nigdy nie myślałeś o uprawie czegoś innego? Myślałem, odparł z tym swoim półuśmiechem. Ale ja lubię trzymać się tego, co znam najlepiej. Czułam, jak policzki lekko mi płoną, choć przecież nie powiedział nic, co można by uznać za flirt, a jednak. W piątek, zupełnie niespodziewanie, zaproponował. W sobotę w Rogoźnie będzie festyn. Koncert, trochę tańca. Może poszłabyś ze mną? Tylko jeśli obiecasz, że nie nadepniesz mi na stopy, odpowiedziałam, czując, jak uśmiech sam wchodzi mi na twarz. Gdy odjeżdżał, przez sekundę zostałam z tym dziwnym wrażeniem, że w moim życiu właśnie zaczyna się coś nowego. Sobotni wieczór nadszedł z tym charakterystycznym, gęstym powietrzem lata, które pachnie rozgrzanym asfaltem i świeżo skoszoną trawą. Po całym dniu w sklepie wróciłam do domu zaledwie na godzinę, żeby się przygotować. Patrzyłam na swoją szafę, przesuwając palcami po wieszakach, jakbym wybierała strój na coś znacznie poważniejszego niż festyn. W końcu wyjęłam sukienkę w kolorze ciemnego granatu, z cienkiego materiału, który miękko opadał na biodra i poruszał się przy każdym moim kroku. Do tego proste, kremowe sandały na niewysokim obcasie i delikatna, srebrna bransoletka, którą dostałam kiedyś od babci. Włosy rozpuściłam, lekko je falując, żeby wyglądały swobodnie, ale nie za bardzo. W lustrze zobaczyłam kogoś, kto niby wychodzi tylko na wieś na zabawę, a jednak chce, żeby pewien mężczyzna zapamiętał ten obraz. Marek przyjechał punktualnie, jak zawsze. Ale tym razem nie w roboczych butach, tylko w ciemnych dżinsach i jasnej koszuli z lekko podwiniętymi rękawami. W ręku trzymał mały bukiet polnych kwiatów. Pasują do ciebie, powiedział, wręczając mi je. Festyn w Rogoźnie rozkręcał się już od popołudnia. Na placu przed remizą strażacką stały rzędy drewnianych stołów, pachniało kiełbasą z grilla i świeżym chlebem. Z głośników leciały pierwsze takty muzyki ludowej zmieszanej z nowoczesnym, lżejszym popem. Ludzie śmiali się, tańczyli, dzieci biegały z watą cukrową, a w powietrzu unosiło się poczucie, że nikt tu dziś nie będzie się spieszył. Kupiliśmy po kuflu zimnego piwa. Marek stuknął swoim o mój.
Za to, żebyśmy dzisiaj nie myśleli o pracy, powiedział. Za to, odpowiedziałam, czując, jak napięcie między nami miesza się z radością chwili. W pewnym momencie orkiestra zaczęła grać wolniejszą melodię. Marek spojrzał na mnie pytająco. Tylko jeśli obiecasz, że nie złamiesz mi obcasa, rzuciłam z uśmiechem. Jego dłoń była ciepła i pewna, kiedy poprowadził mnie na parkiet. Nie było w nim nic z tych filmowych, przesadzonych ruchów. Tańczył prosto, ale z wyczuciem. Czułam jego dłoń na mojej talii, delikatny, ale stanowczy dotyk, który przypominał, że prowadzi mnie ktoś, kto wie, czego chce. Wokół nas ludzie śmiali się, rozmawiali, ale ja słyszałam tylko rytm muzyki i jego oddech. Był blisko. Tak blisko, że poczułam zapach mydła i odrobinę świeżo skoszonej trawy, jakby przywiózł go ze swojej ziemi. Wiesz, powiedział cicho, nie pamiętam, kiedy ostatnio kogoś tak chciałem zaprosić do tańca. Poczułam, jak robi mi się ciepło na twarzy. Może dlatego, że nie zapraszasz byle kogo, odpowiedziałam. Muzyka zwolniła, a jego dłoń przesunęła się nieco niżej, na linię biodra. Nie była to nachalność, raczej pytanie, na które odpowiedziałam, nie odsuwając się. W tym geście było coś intymnego, choć wciąż w granicach niewinności, jak dotyk, który mówi więcej niż słowa. Po kilku piosenkach Marek zaproponował, żebyśmy wyszli na chwilę, bo w środku za duszno. Poszliśmy na tył remizy, gdzie było tylko kilka ławek i widok na spokojne pole, po którym sunęły ostatnie smugi zachodzącego słońca. Usiedliśmy. Cisza była inna niż w sklepie czy na parkiecie. Miękka, bez pośpiechu. Marek zdjął z mojego ramienia pasek torebki, odkładając ją obok. Jego palce musnęły skórę przy obojczyku, zupełnie jakby chciał przypadkiem sprawdzić, czy ciepło wieczoru to prawdziwe, czy tylko moje. Dobrze się z tobą tańczy, powiedział. A ze mną siedzi? Spytałam, patrząc mu w oczy. Jeszcze lepiej. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, nachylił się, ale nie pocałował od razu. Zatrzymał się tuż obok, tak blisko, że czułam drżenie jego oddechu na ustach. Ten moment zawieszenia był bardziej elektryzujący niż sam pocałunek. Jeszcze jedna piosenka i wracamy, wyszeptał, jakby chciał dać nam powód, żeby zostać razem jeszcze dłużej. Kiedy wróciliśmy na plac, festyn powoli dobiegał końca. Ludzie zbierali się w grupki, dzieci marudziły ze zmęczenia, a orkiestra grała ostatnie, wesołe kawałki. Marek odprowadził mnie do samochodu, a w powietrzu wciąż czuć było mieszankę zapachu kiełbasy z grilla i wilgotnej trawy. Wsiadłam na siedzenie pasażera, a on usiadł obok, zamykając drzwi z tym charakterystycznym trzaskiem starego auta. Ruszyliśmy w stronę mojego domu, ale po kilku minutach Marek zwolnił i spojrzał na mnie z boku.
Wiesz, nie jest jeszcze tak późno, powiedział spokojnie, ale z lekkim błyskiem w oku. Może wpadłabyś na chwilę do mnie? Chciałbym ci pokazać coś na polu. Uśmiechnęłam się lekko. Pole? O tej porze? Najpiękniej wygląda właśnie w nocy. Zgodziłam się, choć wiedziałam, że to pole nie jest jedynym powodem, dla którego mnie zaprasza. Droga prowadziła przez wąskie, wiejskie uliczki, aż w końcu wjechaliśmy na szutrową ścieżkę między łąkami. W świetle reflektorów trawa mieniła się srebrzyście od rosy. Jego dom stał na niewielkim wzgórzu, z drewnianą werandą i światłem lampy nad drzwiami. Wysiadłam, a nocne powietrze otuliło mnie chłodem. Marek otworzył drzwi i zaprosił mnie do środka. W salonie pachniało drewnem, lawendą i czymś jeszcze, może mydłem, którym paczniały jego dłonie. Rozgość się, powiedział, zdejmując kaszkiet i odkładając go na komodę. Napijesz się czegoś? Wody? Herbaty? Wody, odpowiedziałam, siadając na kanapie. Gdy wrócił z kuchni, podał mi szklankę, a jego palce lekko musnęły moje. Zatrzymał ten dotyk o sekundę dłużej, niż wymagała sytuacja. W moim brzuchu poczułam ciepło, które zaczęło rozlewać się coraz wyżej. Chodź, pokażę ci pole, powiedział nagle. Wyszliśmy tylnymi drzwiami na taras, a potem ścieżką w dół, gdzie w świetle księżyca rozciągały się równe rzędy ziemniaczanych grządek. Liście szeleściły pod lekkim wiatrem. Tutaj wszystko zaczyna się od zera, powiedział cicho. Widzisz te ślady? To od mojego dziadka. Do dziś w nie wchodzę, jakby miały szczęście. Stanęłam obok niego. Ramię w ramię. Poczułam, jak jego dłoń dotyka mojej, niepewnie, jakby chciał sprawdzić, czy się odsunę. Nie odsunęłam się. Lubię tu przychodzić nocą, kontynuował. Inaczej się oddycha. Teraz rozumiem, dlaczego chciałeś, żebym to zobaczyła, szepnęłam. Kiedy wróciliśmy do domu, zatrzymał się w korytarzu. Delikatnie zdjął ze mnie cienką chustę, którą miałam na ramionach, i odwiesił ją na wieszak. Jego palce musnęły mój kark, a ten drobny gest sprawił, że poczułam dreszcz. Usiedliśmy na kanapie. Przez chwilę milczeliśmy, słuchając tylko cykania świerszczy za oknem. On powoli położył swoją dłoń na moim kolanie, ostrożnie, ale stanowczo. Spojrzał na mnie pytająco. Moje spojrzenie odpowiedziało tak, zanim zdążyłam to powiedzieć. Nachylił się, a ja poczułam, jak jego oddech maska moją skórę tuż przy uchu. Dobrze, że tu jesteś, wyszeptał. Pocałunek był spokojny, miękki, jakby każde nasze drgnięcie miało znaczenie.
Moje dłonie odnalazły jego ramiona, a on przesunął palcami po mojej talii, zatrzymując się tuż nad biodrem. Wciąż w granicach niewinności, ale tak blisko tej cienkiej linii, że serce biło jak szalone. Zanim zrobiliśmy krok dalej, Marek odsunął się lekko. Nie chcę się spieszyć, powiedział cicho. Ale jeśli chcesz, możesz zostać jeszcze chwilę. I zostałam. Poranek w domu Marka pachniał świeżo parzoną kawą i ciepłym chlebem. Obudziłam się na kanapie, przykryta miękkim kocem w kratę. Przez chwilę leżałam nieruchomo, wsłuchując się w odgłosy domu, skrzypienie podłogi w kuchni, szum czajnika, cichy stuk filiżanek. Włosy miałam trochę potargane, a sukienka z poprzedniego wieczoru była lekko pognięciona. Wstałam, poprawiając ramionczko, i ruszyłam w stronę kuchni. Marek stał przy blacie, w jasnej, rozpiętej koszuli, spod której wystawał biały podkoszulek. W dłoni trzymał kubek, a w drugiej kromkę chleba z masłem. Dzień dobry, śpiochu, powiedział z uśmiechem. Kawy? Z chęcią odpowiedziałam, siadając na stołku. Kiedy nalał mi kawę, zauważyłam na jego dłoniach ślady ziemi. Wytarte, ale wciąż widoczne przy paznokciach. Sama nie wiem czemu, ale ten szczegół przyciągnął moją uwagę bardziej niż powinien. Byłeś już na polu? Zapytałam. Tak. Nie umiem spać, gdy wiem, że mam coś do zrobienia. Podał mi talerz z jeszcze ciepłym chlebem i konfiturą z porzeczki. Gdy sięgnęłam po kromkę, nasze palce znów się zetknęły, a ja poczułam ten sam znajomy dreszcz, co wczoraj wieczorem. Zjedliśmy w ciszy, ale to nie była nie cisza. Raczej ta, która zdarza się między ludźmi, gdy nie muszą nic mówić, żeby wiedzieć, że jest im dobrze. Po śniadaniu Marek zaproponował, żebym zobaczyła stodołę, w której trzyma narzędzia i sprzęt. Była stara, z dużymi drewnianymi drzwiami. W środku pachniało sianem i smarem. Promienie słońca wpadały przez szpary w deskach, rysując złote smugi w powietrzu. Tutaj mam wszystko, co potrzebne do pracy, powiedział, otwierając skrzynkę z narzędziami. Podszedł do mnie bliżej, omijając stojącą skrzynkę z ziemniakami. Nasze ramiona lekko się musnęły. Ten przypadkowy kontakt był jak iskra. Wiesz, zaczął, opierając się o stół roboczy, odkąd cię poznałem, nawet takie zwykłe poranki wyglądają inaczej. Jego spojrzenie zatrzymało się na mojej szyi, a potem na miejscu, gdzie sukienka odsłaniała fragment ramienia. Powoli uniósł dłoń i poprawił opadający materiał. Gest prosty, ale sposób, w jaki to zrobił, sprawił, że oddech na moment stanął mi w gardle. Chciałam coś powiedzieć, ale wtedy rozległ się dźwięk telefonu. Marek spojrzał na ekran, a jego twarz lekko spoważniała.
Muszę to odebrać, rzucił krótko i wyszedł przed stodołę. Nie słyszałam całej rozmowy, tylko urywki. Nie teraz, nie przy niej, dam radę sam. Głos miał napięty, inny niż zwykle. Kiedy wrócił, udawał spokój, ale w jego oczach pojawił się cień, którego wcześniej nie widziałam. Wszystko w porządku? Zapytałam. Tak, tak, drobiazg, odpowiedział, lecz brzmiało to zbyt szybko, jakby chciał uciąć temat. Poczułam, że w tym idealnym, spokojnym obrazie jest coś, czego jeszcze nie znam. I może nie wszystko, co kryje się w tej wsi, jest tak proste, jak wygląda. Wieczorem wróciłam do sklepu, ale myślami wciąż byłam u Marka. Ten telefon brzmiał tak, jakby ktoś czegoś od niego chciał, a on próbował to przede mną ukryć. Chciałam uwierzyć, że to tylko drobiazg, ale intuicja szeptała coś innego. Następnego dnia przyjechał później niż zwykle. Bez swojego spokojnego uśmiechu, bez żartów o ziemniakach. Tylko szybkie cześć i skrzynki stawiane jedna po drugiej. Wszystko w porządku? Zapytałam w końcu, opierając się o blat. Tak, po prostu mam trochę spraw na głowie, odpowiedział, unikając mojego wzroku. Zaczęłam pomagać mu z rozładunkiem. W pewnym momencie jego dłoń musnęła moją, ale tym razem nie było w tym ciepła, które znałam. Jakby był gdzieś daleko. Marek, jeżeli coś się dzieje, możesz mi powiedzieć, powiedziałam ciszej. To nie jest takie proste, odparł, kładąc skrzynkę na ziemi. Nie chcę, żebyś w to wchodziła. Te słowa tylko jeszcze bardziej mnie zaniepokoiły. Wieczorem, kiedy zamykałam sklep, zobaczyłam przez okno jego czerwonego żuka zaparkowanego niedaleko. Wysiadł z niego nie sam, obok była kobieta, wysoka, w płaszczu, mimo ciepłego dnia. Rozmawiali gwałtownie, a jej dłoń zacisnęła się na jego ramieniu. Marek coś odpowiedział, odsunął się, ale ona podeszła jeszcze bliżej. Nie słyszałam słów, ale widziałam, jak jego szczęka zaciska się z każdym jej zdaniem. W końcu odszedł, wsiadł do auta i odjechał, zostawiając ją samą na chodniku. Serce waliło mi w piersi. Czułam, że właśnie zobaczyłam fragment czegoś, co może zmienić wszystko. Nie chciałam wracać do domu od razu, więc poszłam nad jezioro na obrzeżach miasteczka. Tam, przy drewnianym pomoście, usiadłam i patrzyłam, jak słońce tonie w wodzie. W głowie miałam obraz Marka z tą kobietą, jego spojrzenie, które wczoraj było pełne cienia, a dziś stało się niemal zimne. Telefon w kieszeni zawibrował. Wiadomość od niego. Marto, musimy porozmawiać. Ale nie tutaj. Przyjdź jutro o zmierzchu na pole. Sam wytłumaczę.
Patrzyłam na te słowa, czując jednocześnie strach i dziwną ekscytację. Wiedziałam, że to spotkanie będzie inne niż wszystkie dotąd. I że odpowiedzi, które dostanę, mogą mi się nie spodobać. Ale chciałam je usłyszeć.